Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy sobie wielki test piw bezalkoholowych, czyli takie, które może kupić nawet dziecko, 0%, czyli 90% moich widzów. No i pójdę sobie do Seby, przetestujemy, zobaczymy, które najlepsze, także zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, ja już jestem u Sebastiana. Cześć Sebastian, co tam słychać?
A, dobrze.
Wszystko dobrze? Dzisiaj wolne?
Wolne.
Przetestujemy sobie dzisiaj piwa bezalkoholowe, pasuje?
No, może być.
Pijesz takie piwa czasami?
No to czasem piję.
Jakie twoje ulubione?
Nie wiem. <laughs> Miętowe może być.
No, miętowe.
No.
Dobra, no to sobie przetestujemy. Dobra, moi drodzy, tak się prezentują nasze piwa. Jest tu Lech 0% ananas i guarana, Warka Radler 0%, Carlsberg 0%, Lech limonka z miętą, czyli ulubione piwo Sebastiana, Żywiec 0%, no i Okocim 0%. Jeśli znacie jeszcze jakieś piwa 0%, możecie napisać w komentarzach, jakie jest wasze ulubione, a my testujemy. Dobra, moi drodzy, a więc otwieramy pierwsze piwo, które,
No, tyle.
czyli ulubione piwo Sebastiana, Lech limonka.
Limonka.
Tylko tak po troszeczku, żeby wszystkie spróbować. O i tyle. Po łyczku.
Chodź.
A później jak coś to no dobra, wyleję sobie.
Dać ci?
Zobaczymy sobie zapienienie, duże jest piany.
No, tak w miarę. Nie dużo, nie dużo.
Tak się prezentuje i co tam wyczuwasz?
No, mięta.
Mięta?
Dobre jest.
Czuć to mięta? Jak widzimy, piana dosyć obfita. Zapach. No, czuć tą właśnie limonkę i smaku.
No, testuję. Dobre.
No, zarąbiste ci powiem.
Mhm.
Lekko słodkawe.
Mhm.
Czuć tą limonkę, taką pomieszaną z miętą.
Mhm.
Jest sam raz. Orzeźwiające, fajnie orzeźwia.
No.
Także jaką ocenę tutaj dajesz temu Lechowi?
8.
Ja bym dał 9 nawet. Czyli ocena
17.
17. No, sobie zapiszemy tutaj Lech 17. Dobra, więc Lech dostał 17 i jeszcze cena 2,99, a więc całkiem niedrogie. Następny otwieraj. Które tam? Okocim Radler, tak? O smaku wiśni.
No. Się wlejemy.
Trochę.
Proszę, po łyczku tak. O. No i nalej tutaj mi. Pieni się. Trochę mniej niż tamto.
Pieni się, nie ja się pieni.
Mniejsza piana. Barwa taka różowa. W zapachu czuć właśnie tą wiśnię.
Dobre, a to słodkie, no, wiśniowe, dobre.
Dobre no.
No dobre.
Tak samo dobre. Tutaj bym dał...
Lepsze niż tamto.
No tutaj też bym dał 9.
No to wiem, to tutaj.
No to tutaj będzie ocena 18, to jest lepsze troszeczkę nawet.
Lepsze.
Także tutaj damy Okocimowi. Także tutaj 18 ocena i tutaj 3,19 kosztowało, także też niedrogie. To jest lepsze piwo. Fajnie orzeźwiające. No i dobra, następny otwieraj.
Teraz to. Carlsberg.
Teraz Carlsberga 0%. Ło!
Się grzuje,
Kurde, leje się.
zaraz. Zaraz się zrało.
Jak widzimy, duże jest napienienie. Dużo gazu. No niestety trzeba uważać.
Co?
Także małe cięcie. Dobra, moi drodzy, nasz Carlsberg nalany. Jak widzimy, tutaj chyba największa jest piana. I długo się utrzymuje naprawdę. Duże wysycenie.
Próbujemy.
Barwa złota. Zapach chmielowy taki.
Takie sobie. No, takie jest. Takie sobie.
No takie bardzo...
Tamte dwa były lepsze.
No to jest takie wodniste. Tak słabo czuć chmiel. Takie bardzo wodniste, takie bez smaku.
Bez smaku tak jest, no.
Jaką tu ocenę byś dał?
No 6. Może.
Ja bym dał z piątkę bym dał. Czyli ogólna ocena 11. Czyli tutaj Carlsberg na razie najsłabszy, 11. Dobra, moi drodzy, Carlsberg wbity te.
To Lech, teraz to ale zobaczymy. Żeby nie wyleciało.
Dobra, to ananas i guara, i guawa jakaś. Także Seba otwiera.
Więc, dobra.
I po troszeczku.
Pieni się.
Po troszeczku. Tyle to nie wypijemy, bo musimy... Tyle, dobra. Jak widzimy, duża piana. Piana bardzo duża. Zapach czuć ananasem.
No na co?
Dosyć intensywny ananas. Tutaj. No i dobra, próbuj.
No nie jest złe.
Nie jest złe.
Takie sobie na 7 można dać.
7. Dobra, to teraz ja próbuję.
W smaku taki jakby zgniły ananas troszeczkę. Taki...
Nie, bo się pomieszało z tym wszystkimi, to jest za szybko się pije wszystkie naraz.
Coś stało?
Za szybko się pije wszystkie naraz, to tak się to nie sprawdzi.
A, za szybko pijemy, tak? Trzeba chwilę odstępu i dopiero.
No.
No, ale tutaj takie gorsze niż te dwa poprzednie, ale lepsze od tego trzeciego.
No to może 7 dać.
Siódemka, ja też chyba tak siódemka. Nie jest jakieś wspaniałe, ale dobre jest, można wypić. Dzieci mogą kupić. To 0%, także 14 ocena, tak?
Tak. Bierzemy to może. Żywiec.
Dobra, moi drodzy, ostatnie dwa zostały, teraz Żywiec. Dla odmiany takie normalne, niesmakowe. O, nie wykipiało nawet. No i dobra. Po tyle. Tutaj piana, jak widzimy, nie jest jakaś wysoka. Barwa taka jasno-żółta. W zapachu.
No to gorzkie.
Gorzkie bardzo.
Bardzo gorzkie jest.
Najbardziej gorzkie ze wszystkich.
No, no.
Dobra, teraz ja spróbuję. No. Ale bym powiedział, że chyba lepszy od tego Carlsberga.
No tak jest, nie bardzo.
Mi lepiej smakuje Carlsberga. Gorzkie, ale przynajmniej czuć smak piwa.
No czuć, no.
Czuć, że to jest piwo, a nie jakaś woda o smaku chmielu. A tutaj 6,5.
No, 6,5 mogę dać.
A ile daliśmy temu Carlsbergowi?
Nie wiem.
Było 14, czyli po 7 daliśmy.
No.
Nie, to tutaj bym dał więcej. Bym dał 7,5, bo lepszy jest.
No to daj.
A ty?
No to nie 7.
7?
No.
Czyli razem 14,5. Czyli minimalnie lepszy od Carlsberga. No i ostatnie nam zostało, czyli Warka Lager 0% smaku cytryny, lemoniady. No, cytryna.
Cytryna. No, dolejemy.
Dajemy po troszeczku. O, tutaj duża piana.
No
No, duża to plus.
dobra.
Stawiamy. Jak ci to smakuje?
No dobra też jest.
Dobre też jest?
No, tak czuć cytrynę.
Czuć. Lemonianę orzeźwia.
No.
Dobra, spróbuję teraz ja. O, tutaj fajny zapach jest takiej lemoniady właśnie. Dobre, słodziutkie. Fajnie orzeźwia. Takie jest gazowane dosyć.
No tu też będzie wysoka ocena.
7,5.
7, ale tamtemu dajesz 7,5.
Do 8 mógłbym to.
To 8?
No.
To ja dam tutaj 8,5. Czyli razem 16,5, tak? Dobra, Warka Radler 16,5.
Nie, wszystko.
Dobra, moi drodzy, a więc test dobiegł końca. Tutaj widzimy oceny. 18 punktów zdobył właśnie piwo Okocim, czyli okazało się najlepsze. Tak się oto prezentuje. Drugie miejsce zajął, czy to było 17, Lech Free, czyli ten z miętą.
Nie, ty to jest ten. Ale.
Nie, ten zajął z miętą. Później Warka. Poczekajcie, 16,5 zajął Warka Ladrer, czyli to zajęło później. No a ja później tamte miejsca, czyli jak najlepsze Okocim. Możecie napisać w komentarzach, jakie wy najbardziej lubicie piwo smakowe, jakie wam najbardziej smakuje. Jak ci odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!